Dzień dobry Państwu. Przez ostatnie 2 lata bardzo wiele mówiliśmy tutaj na kanale o broni w rękach żołnierzy, natomiast dawno temu, i pamiętam o tym, niektórzy z Was prosili o odcinek o broni w rękach rosyjskich cywilów. Faktycznie myślę, że to jest dla mnie dobry moment, czuję się kompetentny. Możemy omówić, czym się różni prawo do posiadania broni w Rosji i w Polsce. Procedury, możliwości i tak dalej. Zacznijmy od tego, że w Rosji posiadać bez pozwolenia można bardzo podobnie jak w Polsce gaz pieprzowy, broń hukową, niektóre paralizatory. Oczywiście tutaj decydują w obu krajach dane techniczne paralizatora, które decydują, czy to jest narzędzie samoobrony dostępne bez pozwolenia, czy z pozwoleniem. Jeśli chodzi o wiatrówki w Polsce, sprawa jest prosta, do 17 dżuli na dowód, powyżej 17 trzeba rejestrować na policji. Jeśli chodzi o Rosję, to tu mamy trzy kategorie, do 3 dżuli to jest w ogóle traktowane jak zabawka, do 7,5 dżula na dowód, u nich to się nazywa paszport, powyżej na pozwolenie na broń. Jeśli chodzi o pozwolenia na broń, w Rosji mamy na broń myśliwską, tak samo jak u nas broń długa, w tym przypadku w Rosji to jest broń długa gładkolufowa i gwintowana, broń do samoobrony. W Polsce pozwolenie na broń do samoobrony najczęściej oznacza pistolet, rewolwer. To można nosić ze sobą, gotowe do użycia, przy czym polski prawodawca jasno stwierdza, że broń powinna być noszona tak, żeby była jak najmniej widoczna, co oznacza najczęściej broń krótką, bo trudno sobie wyobrazić, żeby ktoś w sposób niewidoczny przenosił strzelbę czy tam AR-15. No to jest karkołomne wyzwanie, więc najczęściej to są rewolwery i pistolety. W Rosji broń do samoobrony i pozwolenie na broń do samoobrony oznacza broń gazową albo broń na kule gumowe, tak zwany trawmat. Był tu o tym osobny odcinek. Energia wylotowa do 91 dżuli. W teorii nie powinno to nikogo zabić. W praktyce oczywiście zabić można nawet widelcem, tym bardziej kulą gumową o mocy 91 dżuli, która, no wiadomo, może taka broń wystrzelić kilka razy, trafić w głowę, trafić w oko. Różne są sytuacje, więc nie jest to w pełni bezpieczna zabawka, natomiast wciąż ma o wiele mniejsze możliwości niż standardowy pistolet, nie mówiąc już o rewolwerze z amunicją Magnum różnego typu. Magnum to jest typ amunicji, przypominam.
No, o wiele mniejsze zagrożenie dla życia taki trawmat wywołuje. Rosjanin może posiadać broń sportową długą, broń sygnałową, oczywiście na pozwolenie, a także broń białą. To jest ciekawe, oczywiście nóż kuchenny czy nóż turystyczny w Rosji można po prostu sobie kupić, natomiast jeśli chcielibyście posiadać szablę na przykład, to trzeba wystąpić o pozwolenie, udowodnić, że jesteście kozakiem bądź chodzicie w stroju ludowym, do którego nadaje się właśnie jakaś szabla czy jakiś sztylet typowy dla ludów na przykład kaukaskich. To jest ciekawe, w Polsce uczestnicy walk rycerskich czy rekonstrukcji historycznych kupują sobie glewie, buzdygany, flambergi do woli, nikt tego nie kontroluje, nie jest to traktowane jako broń. Dodajmy, w Polsce łuki nie są traktowane jako broń, za to kusze już jak najbardziej są w Polsce bronią, wymagają pozwolenia. W Rosji można mieć szablę, można z nią nawet chodzić, można jej używać nawet w przypadku zagrożenia życia do samoobrony, natomiast trzeba mieć na to pozwolenie i być kozakiem. Co kraj to obyczaj. Jak być może zauważyliście, tutaj mówiłem, wymieniałem myśliwska do samoobrony, to tam nigdzie nie padło, że można w którejś z tych kategorii posiadać pistolet bądź rewolwer. Taki normalny, na normalną, ostrą amunicję, bo w Rosji nie można. Nie można posiadać w Rosji uzbrojenia tak zwanego samoczynnego, posiadającego tryb strzelania ogniem ciągłym. W Polsce także nie wolno. To jest zarezerwowane w obu krajach dla służb mundurowych. W Polsce tam można na niektórych strzelnicach znaleźć coś takiego, ale prywatny użytkownik w żadnym z tych krajów broni strzelającej ogniem ciągłym nie kupi, nie jest w stanie posiadać i to jest zrozumiałe, w wielu krajach wygląda to tak samo. Natomiast w Rosji, tak jak mówię, nie wolno posiadać broni krótkiej, ostrej broni krótkiej. W ogóle. Można, jeśli jesteś żołnierzem, policjantem, masz broń służbową, dobrze, okej, ale posiadać na własność cywil broni krótkiej nie może. Możemy zobaczyć w sklepie z bronią w Rosji, że ona jest w sprzedaży. Swoją drogą zauważcie, że tu jest na przykład pistolet Glock albo CZ2, czeski, z państw NATO broń sprowadzana, co budzi pewien niepokój, ale później widzimy ceny tego uzbrojenia. Tutaj ta CZ2 kosztuje 560 tysięcy rubli. W przeliczeniu to jest, proszę Państwa, 24 tysiące złotych. No, jakieś tam 5 razy więcej niż w Polsce. To jest kosmiczna cena. Za tyle w Polsce to można mieć, no, kawał arsenału albo broń bardzo wysokiej klasy.
No tutaj ewidentnie widać, że ta broń jest słabo dostępna, to jakieś ostatnie prawdopodobnie sztuki, które sprzedają po potężnie zawyżonych cenach, ale jako ciekawostka one tam są. Dlaczego one są w sklepach, choć ludzie nie mogą ich kupować? Otóż pistolet bądź rewolwer Rosjanin może kupić, jeśli jest właścicielem na przykład klubu sportowego i kupuje go do tego klubu. Są przypadki, czytałem na przykład na rosyjskich forach różne wypowiedzi, że można sobie kupić taki pistolet, w teorii kupić, bo tak naprawdę on będzie należał do klubu. Ty wykładasz pieniądze, klub go oficjalnie posiada, można tam przyjść i powiedzieć: poproszę mój pistolet. Można sobie z niego postrzelać tam na klubowej strzelnicy i nie można z nim wyjść nigdzie poza tą strzelnicę. Trzeba go rozładować, sprawdzić, oddać, najlepiej pewnie wyczyścić, no bo przecież twój, oddać i tyle. I widzisz się z nim następnym razem, jak pójdziesz na tą strzelnicę, on nie jest twój. Nie możesz kupić do niego amunicji w sklepie, musisz ją kupić przez klub. Klub ją kupuje, możliwe, że narzuca ci marżę, więc w teorii jakoś to próbują obchodzić, jakoś próbują sobie z tym radzić, ale w praktyce po prostu pistoletu posiadać nie wolno w Rosji i koniec. Pistoletu ani rewolweru. Jeśli chcesz nosić takie uzbrojenie, to może to być uzbrojenie gazowe, na kule gumowe, koniec. Dodajmy, że w Polsce także istnieją miotacze gazu w kształcie pistoletu oraz pistolety na kule gumowe, wykorzystujące najczęściej nabój CO2, przy czym one są dużo w Polsce słabsze niż te 91 jouli, natomiast są dostępne, jak to się mówi, bez recepty. To znaczy na dowód, po prostu, żeby było pewność, że masz 18 lat, nie rejestrujesz, wchodzisz do sklepu, kupujesz. To jest dostępne w Polsce. Jakie warunki Rosjanin musi spełnić, żeby móc wystąpić o pozwolenie na broń? Zacznijmy od tego, że mamy dwie kategorie. Pierwsza dotyczy ludzi, którzy chcą broni do samoobrony, czyli pistoletu na kule gumowe, pistoletu gazowego. Taki człowiek musi mieć skończone 21 lat, 19 jeśli odbył służbę wojskową, albo ją odbywa, albo służy już w jakiejś jednostce wojskowej, policyjnej, albo się uczy w wojskowej akademii. Wtedy może mieć wcześniej. Pozostałe rodzaje pozwoleń na broń są dostępne dla już 18-latków w Rosji i potrzebne są badania lekarskie, stałe miejsce zamieszkania, tak jak u nas, brak karalności, przy czym ciężkie przestępstwa z użyciem broni się tutaj w tym przypadku nie zacierają. Jeśli Rosjanin popełni jakieś ciężkie przestępstwo, napaść z pistoletem w ręku na przykład, no to już dożywotnio broni posiadać nie może. Także przeszkodą jest recydywa, jeśli chodzi o naruszenia administracyjne. To jest ciekawy punkt, bo naruszenia administracyjne w Rosji, przy czym nie wszystkie tutaj wchodzą w grę, dotyczą zarówno na przykład jakichś naruszeń parkowania, jak i na przykład udziału w niesankcjonowanych akcjach protestacyjnych przeciwko Putinowi. No ale też nie oszukujmy się, Rosja nie jest państwem prawa i jeśli komuś nie będzie chciała dać broni, to nawet jeśli nie będzie konkretnego powodu, po prostu mu jej nie da. I teraz jak wygląda procedura w Rosji? Sugerują w poradnikach, to nie jest obowiązkowe, ale sugerują, żeby zacząć od wyrobienia legitymacji myśliwskiej, bo to wiele ułatwia. Co ciekawe, przez 5 lat posiadania legitymacji myśliwskiej w Rosji mamy prawo do broni gładkolufowej, a po 5 latach dostajemy automatycznie prawo do posiadania także broni gwintowanej i to jest zalecane przez rosyjskich właśnie autorów poradników, żeby właśnie pójść tą drogą, bo jest łatwa. Dalej trzeba iść do psychiatry, do przychodni psychiatrycznej, wziąć papier. Później do przychodni narkologicznej, wziąć kolejny papier, tam ci badają, czy w organizmie nie masz śladów środków odurzających i potwierdzają, że nie jesteś na liście ludzi leczonych z uzależnień. Dalej się idzie do takiej zwykłej przychodni i dostaje się ogólne zaświadczenie od lekarza. W Polsce się idzie w jedno miejsce do medycyny pracy i wszystko się załatwia razem w pakiecie. Można w jeden dzień to wszystko sobie przerobić. Najpierw okulistę na przykład. W Rosji także problemy z oczami mogą stanowić problem dla przyszłego posiadacza broni. Jeśli ma zbyt duże problemy z widzeniem, może nie dostać pozwolenia. W Polsce też badają wzrok, robią ci EKG, jest takie ogólne badanie, tam ciśnienie, właśnie EKG, taki wywiad zdrowotny. Jest psychiatra, no tutaj różnie ludzie mówią, którzy byli, że pyta o to, czy chcesz się zabić, pyta, czy masz tatuaże i często niewiele więcej. Jest psycholog, są testy, nazwijmy to poznawcze, test matryc na przykład, który ustala, czy generalnie ogarniamy rzeczywistość, czy będziemy w stanie zrozumieć, że jeśli kogoś zastrzelimy, to on już nie wstanie, bo łapiemy przyczyny, związki przyczynowo-skutkowe, więc jest taki ogólny test, powiedzmy, w stylu testu na inteligencję, rozmowa z psychologiem i oczywiście na koniec jakieś orzeczenie takie ogólne, tak, jest pieczątka, może pan brać udział w takich zabawach strzeleckich.
I się z tym idzie, proszę Państwa, oczywiście do Rosgwardii w Rosji, w Polsce na policję, składa się te papiery i tutaj jest kolejna różnica. W Polsce odwiedza nas na pewnym etapie tego procesu dzielnicowy. Patrzy, jak mieszkamy, czy to nie jest jakaś melina, rozmawia z nami, patrzy sobie do swojego komputerka takiego przenośnego, co tam mamy w papierach, czy przypadkiem nie wzywano do nas policji tam, bo się awanturowaliśmy po pijaku pod blokiem i ogólnie ocenia, czy jest w porządku. W Rosji tego etapu nie ma. Co więcej, jeśli chodzi o egzaminy, to w obu przypadkach jest i teoretyczny, i praktyczny, natomiast w Rosji trzeba przejść kurs. W Polsce można przyjść na egzamin, egzaminy są prowadzone w policji i teoria i praktyka przez policjantów. Można po prostu z ulicy, można niczego się nie uczyć, nie spędzić godziny na przygotowaniu, po prostu przyjść, oblać i być szczęśliwym. W Rosji trzeba się zapisać na kurs. Kursy są prowadzone przez prywatnych instruktorów z licencją. W Polsce można przejść kurs, są kursy, nie ma takiego wymagania. W Rosji jest to wymóg, trzeba iść. I o ile w Polsce szkolenie i egzamin to dwie osobne imprezy, o tyle w Rosji idziesz na cały dzień, masz tam teorię, egzamin z teorii, praktykę, egzamin z praktyki, prowadzony przez prywatnego licencjonowanego instruktora, wychodzisz z pieczątką, że to przeszedłeś. Jak wygląda egzamin teoretyczny? I w Polsce, i w Rosji mamy zamkniętą pulę pytań dostępnych publicznie. W Rosji jest 10 pytań, można popełnić jeden błąd. W Polsce 20 pytań, można dwa błędy, czyli 18 trzeba mieć poprawnych odpowiedzi. Dalej, proszę Państwa, mamy praktykę. W Polsce, kiedy zdajemy na pełne kolekcjonerskie, najpierw rozkładamy Glocka na elementy. Musimy odpowiedzieć na parę pytań, a jak się nazywa ta część, a gdzie są elementy zabezpieczające, no, takie podstawowe pytania sprawdzające, czy my wiemy, jak jest zbudowana broń. I dalej strzelamy z Glocka, ze strzelby gładkolufowej w Polsce, z Margolina, czyli pistolet 22 long rifle kaliber, karabinek sportowy tego samego kalibru i karabinek AK ze składaną lufą. Z pozycji leżącej 10 strzałów, 8 trzeba trafić z 50 metrów w sylwetkę. Więc jest tutaj sporo, proszę Państwa, elementu celności testowanego w Polsce. Na przykład jeśli chodzi o Glocka, to trzeba 35 punktów z 60 możliwych. To znaczy mamy 6 strzałów, tarcza jest punktowana od 10 punktów na środku do 1 na granicach. Trzeba zdobyć te 35 punktów. I na każdym etapie albo jest ilość trafień, czyli liczba trafień w pola punktowane, strzelba i kałach, albo liczba punktów Glock, Margolin, KBKS do zdobycia. Trzeba to wszystko zaliczyć i w Polsce, i w Rosji trzeba cały czas oczywiście bardzo dbać o bezpieczeństwo. Jeśli w którymś momencie skierujemy lufę w kierunku, który nie jest kierunkiem bezpiecznym, jeśli pominiemy jakiś etap, na przykład nie sprawdzimy, czy broń jest pusta, kiedy zaczniemy ją rozmontowywać, także oblejemy. Tutaj bardzo silny nacisk na to, żeby obsługiwać broń w sposób poprawny, co oznacza przede wszystkim bezpieczny. Tu różnice są niewielkie, natomiast w Rosji strzela się z pistoletu i z karabinka z rodziny AK. Tutaj te kwestie punktacji, kwestie trafień są dużo prostsze niż w Polsce, odległości, na które się strzela, są mniejsze, natomiast mamy mniej czasu. W Polsce mamy dużo czasu na strzelanie. Można spokojnie wystrzelić, wziąć dwa oddechy, popatrzeć sobie na boki, dać odpocząć oczom i dopiero kolejny strzał. Nie ma pośpiechu. W Rosji jest tych sekund, tam na przykład na dwa strzały z pistoletu 5, z karabinka 20 sekund ze wszystkimi czynnościami tam serwisowymi, przygotowaniem do strzału, no, czynności serwisowe to chyba nie jest dobre sformułowanie, z obsługą techniczną. Trzeba to wszystko sobie obsłużyć, wystrzelić, przygotować do odłożenia broń i to wszystko ma zająć te 20 sekund, więc w Polsce większy nacisk stawia się na celność, w Rosji na szybkość. Jakie to ma znaczenie? Tak naprawdę w obu przypadkach dość niewielkie. Najważniejsze jest udowodnić egzaminatorowi, że potrafisz posługiwać się bronią w sposób bezpieczny. To jest moja opinia. Natomiast no właśnie, polska policja stawia na celność. W dużym stopniu jest to istotne i wiele ludzi polega na tych egzaminach właśnie ze względu na celność. W Rosji większą uwagę przywiązują do szybkości, czyli do tempa. Dalej w Polsce można poprawiać taki egzamin raz. Później trzeba, jeśli dwa razy nie zdałeś, trzeba zaczynać całą procedurę od zera i wtedy jeszcze raz masz dwie próby. W Rosji niezdany egzamin można poprawiać po 10 dniach od poprzedniego niezdania po prostu.
Więc tu też jest pewna różnica. Z kolei, proszę Państwa, w Polsce można posiadać dużo więcej broni. Jeśli mamy pozwolenie na przykład kolekcjonerskie, spokojnie w momencie, w którym kończymy te wszystkie procedury, dostajemy decyzję, możemy mieć decyzję na przykład na 20 sztuk broni. Od razu, na starcie. Później można to rozbudowywać. Znam przypadki ludzi, którzy mają już 60-70 sztuk, nie na jedną osobę, bo od 50 sztuk trzeba mieć magazyn broni, to są dodatkowe wymogi bezpieczeństwa, ale na przykład znam ludzi, którzy kiedy się zbliżyli do tego limitu, to namówili żonę, żona zrobiła wszystkie pozwolenia i zaczęła się zabawa od nowa i mają na dwie osoby po prostu ogromną liczbę tego uzbrojenia. W Rosji mamy 5 jednostek broni na jeden typ pozwolenia, czyli na przykład 5 sportowych i 5 myśliwskich. I 2 sztuki do samoobrony. To znaczy tych trawmatów na kule gumowe 5 nie będziemy mieli, maksymalnie 2. Różnica jest jeszcze taka, że w Polsce zarejestrować broń można listownie, przez internet, można osobiście, ale wtedy przynosimy tylko dowód zakupu, wniosek i po prostu nas wpisują. Po zakupie trzeba broń zarejestrować i w Polsce, i w Rosji. Samo pozwolenie nie wystarczy. Natomiast w Rosji trzeba przyjść z tą bronią bezpośrednio do oddziału Rosgwardii. Oni sobie porównują, czy na pewno się wszystkie numery zgadzają i spisują je, jak to się mówi, z natury. W Polsce z faktury, w Rosji z natury. W Polsce jest więc trochę prościej, bo można, tak jak mówię, wysłać te papiery pocztą i się jakoś szczególnie nie przejmować. Co więcej, w Polsce pozwolenia są bezterminowe, przy czym te pozwolenia, które umożliwiają noszenie ze sobą broni, nie tak jak na strzelnicę w przypadku kolekcjonerskiej, że broń osobno, magazynek osobno, amunicja osobna, tylko że faktycznie nosimy broń ze sobą, już z amunicją w magazynku podpiętym, to w takich przypadkach trzeba w Polsce raz na parę lat powtarzać badania lekarskie, żeby pokazać policji, że nie straciliśmy po drodze wzroku albo nie oszaleliśmy. W Rosji uprawnienia odnawia się raz na 5 lat, co oznacza także kolejne procedury, żeby udowodnić, że dalej tę broń posiadać można. Więc wydaje się, że tutaj Rosja ma trochę bardziej zaostrzone prawo pod wieloma względami. Wydaje mi się na podstawie porównań, jak to wygląda, że egzamin jest chyba w Rosji trochę prostszy i nie trzeba tyle czekać, bo to jest jednodniowe. Natomiast jeśli chodzi o dostępny wybór uzbrojenia, o możliwości, to jednak Polska tutaj ma trochę prościej. Dodajmy przy tym, że w obu przypadkach oczywiście trzeba broń przechowywać w sejfach o określonych parametrach, które są regulowane przez prawo. W Polsce są to sejfy i szafy pancerne o standardzie S1. Na koniec jeszcze warto stwierdzić, że w Rosji przede wszystkim ludzie posiadają broń myśliwską. I to niestety przejawia się także w tym tragicznym aspekcie, to znaczy tak jak na przykład zarówno w Rosji, jak i w Stanach od czasu do czasu mają miejsce masakry w szkołach. W Stanach Zjednoczonych jest ich statystycznie więcej, natomiast w ostatnich latach kilka takich wydarzeń w Rosji także miało miejsce. I o ile w Stanach najczęściej odbywa się to z użyciem broni, nazwijmy to typowo bojowej, cywilnych wersji karabinów używanych przez amerykańską armię, mówimy tu o rodzinie AR-15, o tyle w Rosji najczęściej w takich przypadkach mordercy korzystają z broni właśnie myśliwskiej. Przy czym dodajmy, broń myśliwska nie musi oznaczać sztucera czy dubeltówki, to może być także broń samopowtarzalna, gładkolufowa z magazynkiem pudełkowym, która posiada bardzo duże możliwości, jeśli chodzi o tego typu sytuacje i także stanowi ogromne zagrożenie. Tu warto przypomnieć, że we wszystkich przypadkach ważne jest nie to, jakie uzbrojenie jest wykorzystywane, a przez kogo i w jakich warunkach. To zawsze strzela człowiek. Dlatego ja osobiście jestem dużym zwolennikiem takiego systemu jak ten w Polsce, który faktycznie stawia przed kandydatem do posiadania broni wiele różnych etapów, które potwierdzają, że ten człowiek faktycznie ma szansę zachowywać się z tą bronią w sposób odpowiedzialny. To nigdy nie jest stuprocentowo pewne. Zawsze człowiek, który nawet przeszedł te wszystkie etapy, może się okazać, nazwijmy to w ten sposób, groźny dla otoczenia, jednak minimalizuje to takie szanse i na przykład w Polsce widzimy stosunkowo niewielką liczbę przestępstw z użyciem broni palnej, co pokazuje, że ten system w dużym stopniu faktycznie odsiewa ludzi, którzy mogliby takie przestępstwa popełniać. Jeszcze dodajmy, że przestępstwa z użyciem broni palnej i przestępstwa z użyciem legalnej broni palnej to nie jest to samo. Też tych przestępstw z wykorzystaniem legalnie posiadanej broni palnej w Polsce jest bardzo niewiele. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę. Trzymaj się, Ukraino, i widzimy się niedługo.